Siemanko widzowie.
W dzisiejszym odcinku zagramy w karty z tego kartonu.
Tutaj poszukamy zabawki i ocenimy smak.
Tu sprawdzimy, jaki trafi nam się minionek i czy ta przekąska będzie nam smakować.
Na koniec pojedynek przeciwko cerowy.
To jeszcze szybko łapka w górę.
I zaczynamy.
Łapka w górę jest. To teraz subik z dzwoneczkiem i zaczynamy.
Zagramy teraz kartonik i zagramy w karty Kubusia.
Zobaczymy, co jest w środku.
To dziewczyny, zaczynacie, a ja od razu powiem, że y, całe opakowanie można kupić w Biedronce i koszt jego to czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Arbuzu, arbuz. A,
W środku kryją się trzy napoje
Musi.
Chodź.
i trzy musy. Dobra, Anastolina, otwieraj karty, a Wiktoria zaraz powie, o, daj kartonik, daj kartonik Wiktorii, a Wiktoria powie, jakie są gry.
I, i są tu gry y, Zgadnij kim jestem, zgadywanki i kalambury, a w kar-
Miałem otworzyć to?
To na pierwszy ogień idą kalambury i Wiktoria jako pierwsza będzie rysować, więc bierzesz pierwszą kartę.
Stąd?
Tak.
Nie patrz.
Zobacz, co tam jest. Możesz pokazać do kamery. Co masz za kartę?
Już patrzeć?
To ta. Myślisz, że Anastazja to odgadnie?
To dobra, to weź inną kartę. Anastazja może zakryć oczka.
To? Okej.
Dobra, to do tablicy rysujesz, a ty, Anastazja, odgadujesz. Dobra, to Wiktoria możesz rysować. A ty, Anastazja, zacznij się zastanawiać, co to może być. Tylko kurde, tak żebym widział, co Wiktoria rysuje, bo tak bardzo nisko rysuje.
Kuchacz. Kuchacka.
Czekaj. Mów jeszcze od nowa.
Cienniczka, bo kuchacka. Ciennicka. Kucharka chce być
No dobra, Wiktoria, bo ona już powiedziała
To co?
cienniczka.
kilka razy dobrze.
No, kucharka.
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 To punkcik możesz przyznać i teraz Anastazja losuje kartę i rysuje. To jak tam? Ry- Gotowa, żeby wylosować sobie kartę?
Mhm.
Dobra. Yy, weź inną kartę, bo tego nie dasz rady narysować. Psycholożka, czyli pani psycholog.
Chyba tą pierwszą chyba dam radę.
No, pokaż. Chodź, powiem, co to jest. Gotowa?
Ja już mogę otworzyć?
Pokażę. Ja Anastazja próbuję narysować osobę z obrazka.
Nie, ale tutaj za długo, więc tu muszę dać mazać. O.
Dodaj jeszcze jakieś elementy. Jak będę widział, że ten rysunek mało podpowiada, to ja ci dam jedną podpowiedź, żeby były szanse wyrównane. A kogo ci przypomina? Co ci to przypomina?
Osoba, która śpiewa. YouTuber. Nie.
Nie. Ale już pierwsza wersja była blisko.
Blisko.
Muzaki. Mu, jak to się...
Co powiedziałeś pierwsze?
No, osoba, która śpiewa.
No to już blisko kategorii, bardzo.
Muzaki. Nie wiem.
Dobra, to dam ci podpowiedź taką dosyć mocną. No, żeby było sprawiedliwie.
Ale to ja nic nie musiałam pochód.
Ale bo tobie Wiktoria narysowała tak, że od razu widziałaś, a tutaj ten rysunek tak troszkę...
To tylko daj mi pokazać i to zmazę może.
No nie, tak jest okej, tylko już musiałem spróbować to narysować, a to nie będzie tak łatwo.
Tylko będziesz musiał mi to tak pokazać.
A jak ktoś śpiewa, to co to jest?
Z muzaki.
A co się robi wtedy?
Co?
A co się wtedy robi?
To pokaż mi tam.
No ma muzykę.
A jak to leci, to co się robi?
Tańczy.
To kto to może być?
Trener. Nie wiem.
No zastanów się. Masz już dużą podpowiedź i to obok, wiesz co to jest?
Głośnik.
No. A te kropeczki dookoła to jest, że rusza się. O to chodzi.
Jak się rusza.
Ten człowiek, te kropeczki postawiła, że jest, że się rusza ten człowiek. Czyli co robi w tym momencie?
Tańczy.
Czyli kto to może być?
Nie wiem. Tancer.
Prawie. Bo to słowo, co powiedziałeś, nie ma tego słowa. Jest podobne.
Tancerka?
A chłopak?
Tancerz.
No dobra, spróbuj. Jeszcze raz kartę. Dobrze, i próbuj rysować. Możesz zaczynać.
Malulatka. Maluje.
A jak się nazywa osoba, która maluje? Wiesz? Człowiek, który maluje, to jest właśnie ta nazwa.
Malowanka.
Nie. Nie pamiętasz nazwy. Uznajesz, bo wie, o kogo chodzi, tylko tej nazwy nie pamięta.
Nie wiem. <laughs> Na my. Ma.
Ale ona dobrze mówi, tylko ona tej nazwy nie pamięta.
Malarz. Malarka. Malarz. To jest.
To co, punkcik przyznany?
No.
Dobra.
Dzięki.
To teraz Wiktoria. To Anastazja teraz rysuje taką postać. Tak, Anastazja gotowa, możesz rysować. I czy Wiktoria odgadnie, kto to jest?
I tata pokaże.
Może być tak. Zobacz.
Ja nie wiem, jak on się nazywał. Żaglarz.
Nie.
Tata. Mnie
No już nie... Nie, policjant.
Można rysować najpierw dokończ ten.
Dobra.
Już wiem, ten co płynie na łódkach.
Nie.
Co?
No zgaduj.
Policjant.
Nie. Wiesz, co to jest?
Nie?
Kto to może być? Co ma na szyi?
To nie jest. Nie wiem.
Spróbuj jeszcze raz to narysować.
Przedszkolak?
Nie.
O, o.
To, co na szyi, jest ważne.
Co jest na szyi? Może to jest jakaś kropeczka.
Ruska zębuszka.
Co to jest?
Ząb.
Blisko.
A ten ktoś?
Dentysta.
No, tak.
Co nosi dentysta, kurczę, na szyi?
Ona narysowała stetoskop. To, to co się słucha bicie serca.
No to ci, ja ci
Chodziło, że lekarz i zęb, ząb.
To lekarz!
robiłam to.
Ale lekarz to też dentysta. Narysowała ci kierunek, że to lekarz i ząb, że dentysta. Dobrze narysowała. Drugą grą, w którą gramy i ostatnią na dzisiaj, jak będziecie chcieli yy, ostatnią, czyli zgadywanki, to nie zgadywanki. Ostatnia była zgadnij kim jestem, to napiszcie nam w komentarzach. A teraz gramy zgadywanki i polega gra na tym, że ja dziewczynom czytam postać, która też ma jakiś zawód i musicie odgadnąć, jaki to zawód, dobra? Która wie pierwsza, naciska guziczek.
Czyli na pewno nie będzie tych, co rysowaliśmy.
Tak, bo te zostawiłem, żeby
I tak trzeba zrobić albo nogą, albo
były inne.
Górę.
ręką.
Dobra, i ja czytam. Leczy zwierzęta, duże i małe, sprawia, że znów czyta, czują się wspaniale. Kiedy twój pupil gorzej się poczuje, po wizycie u niego się zregeneruje.
Jak to było? Jak to było?
Nawet taką bajkę oglądaliście.
I tak.
Z taką dziewczynką, która tylko, że ona leczyła pluszaki.
No wiem, ale ja nie pamiętam, jak to się nazywa.
I była tym?
Dora.
Nie.
Kor,
A. Dora leczyła te...
Nie. Dora to świat poznaje.
A ta, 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 ta. Ta w takim...
No, klinika dla zwierząt.
No.
I ona była od pluszaków.
Tak.
Wiecie?
Nie.
Anastazja?
No bo jak się
Lekarz.
Kolejną postać czytam.
nazywało to?
To był weterynarz.
No tak, weteryna.
Dobra, kolejnym zawód jest taki. Póki nie skończę czytać, nie możecie klikać, tak?
Ki.
Wytwarza słodycze, o jakich wszyscy skrycie marzą. Ma rękę do wypieku, wszyscy przyznają. Ciasta, ciasteczka, torty i rogale. Każdy z nich smakuje doskonale.
Chowaj.
Czyli osoba, która wytwarza słodycze.
A. No.
Wiecie?
Nie.
Cukierniacz.
Cukiernik. A, no naciśnij.
Cukiernik.
No dobrze, no to...
Ja nie.
Cukierniarz.
No ale to ona myli nazwę, ale wiedział, o kogo chodzi. Zaliczony punkcik masz. Musi być, że albo dwa jeden, albo trzy zero. Musi się skończyć wynik. Uwaga, kolejny zawód jest to taki. Głęboko, głęboko pod wodą płyną podwodne przestrzenie, z pasją odkrywa. Maska, płetwy i butla z tlenem to dla odważnych zawód marzenie.
Ryb.
Czyli w skrócie człowiek, który pływa pod wodą.
Wiecie?
Ja cię
Nurek. Kolejne. Dobra, i teraz kolejny zawód jest taki. Bilety sprzedaje i kasuje, porządku ogólnego w pociągu pilnuje. Gdy pociąg staje, wychyla się i rozgląda, daje sygnał gwizdkiem kierowcy na odjazd.
sklep?
Nie.
Ale ta, tata, bo Ananaska mówi przed naciśnięciem.
A to trzeba... Na... No dobrze. No to dobrze.
E, e.
To powtarzam. Bilety sprzedaje i kasuje, pociągu ogólnego... Jeszcze raz.
Ale,
Bilety sprzedaje i kasuje. Porządku ogólnego w pociągu pilnuje. Gdy pociąg staje, wychyla się i rozgląda, daje sygnał gwizdkiem kierowcy na odjazd. Czyli osoba, która pracuje w pociągu i między innymi sprzedaje i kasuje bilety.
ale to się nie zazywa tak samo jak w autobusie.
Nie wiem.
A jak źle odpowiem?
No to po prostu nie zdobędziesz punktu. Nie ma ujemnych.
Ale ci powiedziałam.
Chcesz spróbować? No spróbuj. Tylko naciśnij.
A nie.
Ja, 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 ale ja nie nacisnęłam.
No dobrze, to jak...
Kanap.
<laughs> Nie, kanar to jest ogólnie tak potoczna nazwa, ale to jest w pociągu to jest konduktor.
Tak.
I ci
Pamiętacie Dino Pociąg? Tam też był konduktor.
Ty
Dino Pociąg nasz. No te, co dinozaury podróżowały w czasie pociągiem, Dino Pociągiem.
Dino, Dino, Doc.
Dobra, kolejny zawód jest taki. Sport to jego drugie imię, dlatego trenuje w zimę. Dwa długie kije, deski na nogach i można zjeżdżać jazdę w slalomach.
Narciarz.
Tak, to macie po trzy punkty i teraz kto zdobędzie, ten wygrywa nasz mini turniej.
Ale gdzie mamy ten?
No to ostatnia, która ten zdobędzie, to już nie mówimy kto, tylko nie dajemy punkciku, tylko wiadomo, że ta osoba wygrała. To teraz finałowa runda. Kto odgadnie, ten wygrywa nasz mini turniej w karty w Kubusia.
Będziemy i dostajemy jakiś prezent?
No prezent już macie z tyłu.
Czy nie? Ale wiem, jakiś prezent, przecież to...
Nie. Prezenty już macie z tyłu. Więc teraz musicie odgadnąć. Utalentowany człowiek, co muzykę tworzy, zagra na instrumencie, piosenkę otwo- odtworzy, potrafi szybko czytać z nut, a jego dzieła to istny cud.
Um, jak to się liczy, jak, jak nie nacis, jak nie nacisnę, to się liczy?
Jak naciśniesz, to odpowiadasz. To, to po prostu nie masz możliwości odpowiadania.
Hmm. A jak nacisnę, to już nie mogę?
A na jaką literę?
Nie wiem, nie ma takiej podpowiedzi. Mogę po prostu kolejną kartę wziąć. Powtórzę ostatni raz.
Kolejną kartę.
Uta- utalentowany człowiek, co muzykę tworzy, zagra na instrumencie, piosenkę odtworzy, potrafi szybko czytać z nut, a jego dzieła to istny cud. Czyli człowiek, który zajmuje się graniem i tworzeniem
Muzyk.
Ja się boję, że źle odpowiem.
No to nic nie stracisz.
To ja mam po prostu.
Tracę, to nie wygra.
To też możesz spróbować. No klikajcie, no ale to najwyżej...
Kolejna karta.
No nie możecie spróbować, czy nie chcecie.
No nie, bo nie będziemy mogli odpowiadać.
Będzie
Teraz tylko przy tym nie odpowiadacie. Kolejną kartę już odpowiadacie.
Tak.
No tak, tylko w tym.
Nie rozumiem.
Tak jak było w YouTuberze, zgadnij, jaki to YouTuber.
No.
Jak się pomyliłaś, to w kolejnym karcie mogłaś się odgadywać. Tak samo tutaj.
Muzykarz?
Nie ma takiego zawodu. Podobnie. Możesz sobie spróbować.
granat? Ale dobra, co powiedziałam.
Muzyk.
Muzyka.
Muzyk.
Muzyk.
Tego nie odgadniecie.
To był
To już podobno było.
Biegać.
Dobra. Uwaga. Czytam. Wakacje i świata zwiedzanie. Dla niej to niewielkie wyzwanie. Steruje ogromną maszyną, dla której tysiąc kilometrów jest powietrzną chwilą.
samolot. Samolociarz. Konduktor.
Nie? No, spróbuj.
Ja już wiem.
To powiedz mi, możesz mi powiedzieć.
No nie, możesz spróbować, jak nie to mówię i kolejna karta. Kolejna karta? No spróbuj, nic nie tracisz. Czyli w skrócie, kto prowadzi samolot? Wiesz? Pilot. A to nawet dziewczyna pilotka. Tego Anastazja nie powtórzę, bo tam influencerka.
Co nie powtórzy influencerka?
Mhm. Dobra, i kolejny zawód. Ubrany w ochronny siateczkowy strój, bo nie chce być pogryziony przez owadów rój. Dba o to, by z ula wyciągnąć pyszny miodek, który później w sklepie wypełnia słoika środek.
Pszczelarz.
Pszczelarz. Dobra, to nasz mini turniej wygrała Wiktoria, brawo, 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 Anastazja, brawo, brawo.
Jak ona to miała powiedzieć? Powiedz pszczelarz.
To da, chcesz dać taką mini rundkę jeszcze Anastazji? Tak, damy szansę? No to było trudne słowo, którego w sumie faktycznie mogę Anastazja nawet nie znasz. Nie znać.
Ale powiedz pszczelarz. Teraz będzie udawała to pewnie.
Dobra, to próbujemy. Ostatnim zawodem, jak tu nie odgadniecie, to po prostu Wiktoria już ma wygraną. A kto wygra Anastazja, to po prostu ona wygrywa, tak?
Nożyczki w ręku trzyma, fryzury na różne okazje upina, włosy ścina, stylizuje, myje, czesze i farbuje.
Ale tata...
No ale to ja mi za, to ja mi zatrzymała.
To dobra, czyli możesz powiedzieć razem i będzie remis.
Fryzjer. A, razem.
To dobra, na trzy, cztery mówicie razem i jest remisik. trzy, cztery.
Widzę.
Fryzjer.
No i dobra, i mamy remisik i idziemy <laughs> testować, bo tu już się obraza majestatu zaczęła robić. <laughs> Okej? Dobra, mamy mały falstart, bo <laughs> nie włączyłem kamery, a dziewczyny już otwierały się, produkowały, mówiły, że, e, że są tylko puzzle w tych zabawkach z dinozaurami.
Mam puzzle.
I na koniec odcinka dziewczyny pokażę, jak już będą zbudowane, nie będziemy nagrywać budowania.
Teraz otworzę tutaj.
A test smaku wypada w taki sposób, że Wiktoria już wypiła sporo, to może ocenić. Dobry? I to jest smak multiwitamina, czyli taki wieloowocowy.
Najbardziej czuć tam jakiś zielony owoc.
Owoce.
Chyba pić się chciało. Czyli teraz co mamy?
E, minionki. Jak Sonny Angel. Um, to ja bym chciała...
Chyba testujemy. Ja, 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 ja robię jak labubu, no bo ja widzę jak labubu. Ja, ja, ja bym chciał.
Ja bym chciała albo tego, albo tego, albo tego, albo tą dziewczynę. Te, albo tą dziewczynę.
Dobra.
Tak, no.
Dobra.
Ty którego?
Takiego.
Mhm.
Takiego.
To jest jak Labubu albo Sonny Angel.
Mhm.
I to.
No to jest takie malutkie w środku, bo to są żelki, nie? Tam chyba dwie paczki żelków są, z tego co kojarzę.
I to. I to. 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 To.
Bo to jest zabawka, no.
Możemy jednego.
A możemy jeden?
Ja na to jest.
E, tak, ale to najpierw pokażcie zabaweczkę.
Łe, dobra. Widzowie najpierw pierwsi zobaczą. Widzicie?
E, to, co chciałaś. Tyle ci powiem.
Ole długas.
Minionek banan.
Banan.
Pokaż przód.
To zobaczymy, czy ja chciałam ten.
Dobra. I Anastazja, pokaż, co ty masz. To się wydaje, że jest chyba trochę większe. No.
Chciałam?
Zazdro, ja go chciałam.
To nie chciałam.
O, minionka w garniturze. Chciałaś go?
No to możemy się zamienić bananem.
Ja chciałam, ja chciałam, albo to
Chcesz bananka? I to też można kupić netto, więc możemy jeszcze kiedyś zrobić próbę.
tutaj cię pokazuję.
Może w przyszłym tygodniu na przykład.
To chcesz bananka, czy chcesz tego swojego? O.
To jest banana?
No to jest bananek.
No długi taki.
Nie.
Dobra, to sprawdź, sprawdźcie sobie smak tych, tej przekąski owocowej.
To jest mango.
Ja mogę ci tutaj stoi to?
Dobra, to jest smaku.
Chcesz? Jak ktoś to u mnie to może nie smakować, bo nie lubię mango.
No to jest przekąska owocowa, to najpierw spróbuj.
Wracać trochę?
To się rozwija ogólnie.
A wiem.
To to jest ślimak.
No to masz otwarcie.
Tu.
I nie otwarcia.
No i spróbujemy.
No.
Tak dużo?
Gdzie szybciej? Mhm.
Ja nie zaczęłam zjeść, wiesz?
Dobra, to pierwsze teraz ty ocenisz tego żelusia.
Dobra. To jest moja, moja suszone mango.
Dobre? Tak? Taki smak podobny?
Ale nie zarazem.
Jak spaghetti.
Taki, no. Czuć mango. Tak. Mm.
Czyli smakuje wam.
Mhm.
Ale bardziej wolę te truskawkowo, coś tam, coś tam.
Tata, pokaż mi to tylko zielony.
Teraz testujemy, która jest lepsza.
Teraz test, porównanie smaków, który lepszy. Pojedynek, o, to był. Chipsów, czyli chrupków Cheetos i tych drugich, których nie, nigdy nie jedliśmy.
Trzymaj.
To jest moje?
A to i te obie chipsy można kupić w Deals.
A.
Ja nawet tego nie muszę jeść, bo ja ten smak znam na ser.
Więc tu. Ale to musicie porównać, żeby było uczciwie. No taka krateczka. Mocno serowe.
Intensywny pachnie.
Dzięki. <laughs>
Wraca. Taki dobra. Kim? Trochę tak mam w oczach, więc mam cięcie.
No pogryź, pogryź. Dobra, Wiktoria widzę będzie fanką tych chrupków. <laughs> Według mnie okej. Dobra, to tylko
Za mocno serowe.
Mhm.
to teraz Cheetosy.
Mm, mm, od razu cięcie. I ci to co to? Co wiem?
Pyszna.
U mnie dzieciątka już nie muszę pamiętać.
Dziesiątka zero.
No z racji tego, że też są Cheetosy, które najbardziej lubię smak, to też tam dychę. A te drugie dam takie sześć, bo nie są najgorsze. Ale przy Cheetosach kompletnie nie mają szansy jak dla mnie.
No.
Więc przypominamy o konkursie. Wszystko jest w opisie. Najlepiej zajrzeć na kartę short u nas i tam jest konkurs i wszystkie nagrody pokazane, które są do wygrania.
A ci mamy na TikToku? Też nagrywamy.
No i pozdrawiamy Darliwkę, która nam dała serduszka na TikToku pod filmikiem o, z youtuberami.
To była tam ona i ja ją, ja Darliwkę
Trzy lajka.
Tak, i to było najszybciej odgadnięty obrazek chyba jaki mieliśmy.
zgadnęłam.
Bo tylko się, tak, chyba tylko się pojawił i od razu Wiktoria nacisnęła i Darliwka!
Naprawdę? No bo to było łatwe. No bo ta dziwka ma fioletowe włosy.
A tak się starałem zrobić zdjęcia, żeby jak najmniej było widać, kto to jest na początku.
Ciu, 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 ciu.
Moje, moje, moją poduszkę.
No. Nie, na poduszce nie ma.
Dobra, widzowie, jak wam się podobał ten odcinek, to dziewczyny powiedzą, co możecie zrobić.
Trzy łapkę w górę.
Subskrypcja. Dzwoneczkiem.
Buziaczki, serduszka, serduszka, pa!
Serduszka, pa! Pa!
No to papa.